A gdzie ty?
No u mnie jest brakiem. Przy wejściu w kampie.
No ale gdzie ty?
Ja jestem przy minie. Na rogu kampi chyba. Nie, czy nie, to dobra.
O jest.
Ej, ale pomyśl o plusach. Przynajmniej mnie nie wysadziłeś, tak?
No, no.
No.
To jest właśnie to. Ah. Yes, sir.
Ja się, dawaj, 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 bo nie będzie wiedział. On odleci przed twarzą mu. Ja nie zdążyłem wyjść z tego piasku. Przed twarzą mu odleci, bo to jest godzina. Chyba że ledwo, ledwo zdąży. O, widzisz? <laughs>
Mhm.
Mogłeś biec!
Gratulacje, Wiktor.
Ale kto to kliknął? Kto to kliknął?
Gratulacje, Wiktor.
Lolowski. Kazał mi kliknąć. No już on kliknął.
Gratulacje.
Kazał mi kliknąć, no.
Gratulacje. Lecimy, dude.
Nie dało się z niego wyskoczyć.
Skacz tu. Ja tu robię trickshota. O Jezu, ginę. Halo, halo. Chłopaki.
Jak coś on się prawie zabił.
Prawie się zabiłem. Chłopaki. Gratulacje.
A nie, ja przyznaję, ja rzuciłem jajko, no.
A, myślałem, że Michu zginął.
Ej, mamy 142 dolcy.
Ty, i najlepsze jest, że te jajka nie wybuchają, nie? Nie niszczą tego.
No to jest. Czekajcie, bo ja się zgubiłem. Nie wiem, jak ja mogłem się zgubić nagle, ty. Halo? O, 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 o.
Co? Co?
Wiktor, nie wchodź tam, Wiktor nie żyje chyba.
Masz klucz, ja idę.
Bo Bracken chyba do mnie biegł, jak ja wychodziłem drzwiami, a Wiktor wszedł.
No to...
Chyba Bracken albo coś innego.
Dobra, to...
Dobra, idziemy stąd. Hey, what's up, my brother?
Can we sell some items to you, my man?
Your honest work is invaluable to the company.
O kurwa, no. Nigdy mnie nie złapiesz. Nic mnie nie złamie.
Latarki, no.
Ojej. O, gratulacje.
Dalej nic na dole? Leci, leci.
O kurwa.
Co za debil. <laughs>
Ty, no nie wiedziałem, że to tak działa. Jestem.
No bo dobra, jednak jestem.
Po jedzenie poszedłem.
To co, lecimy, nie?
No chyba tak.
Tak, lecimy na nową mapę.
A ja sobie takie ślimaszki zjadam.
Weź latarę. Latarkę, smacznego.
Dzięki.
Ślimaki, no aj.
Latarę bierz.
To już
Czekaj, bo mam tłuste łapy.
No i dobra.
Dobra, jak tu się idzie?
Poczekajcie. Poczekaj. Halo. Halo. Czekajcie.
To jak my
Czekajcie.
No co?
Cicho tam.
No na mnie, idę.
No to nie, to idziemy.
Czekaj, bo mam tłustą myszkę teraz.
Biegnij, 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 biegnij.
Nie, nie, proszę, poczekaj.
Biegnij.
Proszę poczekaj, muszę zjeść. Dwa.
Poczekaj, poczekaj, gdzie jest main?
Który mi rzucisz, to chyba... Albo nie.
Wow, co tu się dzieje? Pozdro. To jest ta nowa mapa w ogóle?
No.
Tak, tak.
To wszyscy zobaczyły?
Wygląda tak samo jak wszystkie.
Na minę.
Dobra, czekaj.
Gdzie jest mina? Dawaj ja ją minę.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Gdzie jest mina?
Odsuń się.
Michu, jak coś mam kluczyk.
Oj, dupa.
Co?
Co?
Przez te kratki nam wpadło, no.
Poleciało.
I z mapy zleciało.
No wiem, wiem. Michu, jak...
Czekaj. Yo, Victorito.
Bracken, bracken.
My idziemy Fire Exitem jak coś.
Bracken, bracken.
Dobra, spoko. Wiktor mówi, że braken, Michu. Gdzie ty masz wieżyczkę jakąś?
Na górze, na górze. Widzisz tą wieżyczkę?
Tam trzeba naokoło iść, chodź.
Może tam jest.
Ej!
Czekaj.
O!
Ej!
Ej, co? Aha, no gratulacje.
No nieźle, nieźle.
No.
Nieźle.
<laughs>
Gratulacje, chłopaki. Tu nic nie ma. Eee! Jest.
To.
Co ty mnie straszy?
O.
O, kostka Rubika. Ale mam tłustą myszkę, o kurna.
Szczęka. Gdzie jest? Nie, nie ma.
Bardzo.
Tyle tłuszczu na myszce to jeszcze nie było.
Dobra, tu nic nie ma.
To ten kebabo pewnie.
Pozdro. Dwie miny, uwaga.
Co?
Dwie miny na mnie. Fire exit mam. Niam, niam, niam.
Tam, tylko tam, gdzie szliśmy, to tam gdzie była ta wielka rura, to coś tam mogłoby być.
Kurwa. Ale mam taką tłustą myszkę, nie? Tak.
No to ją wyczyść, proste.
Tak fest. Mam takie tłuste łapy też.
Nie odleci po prostu.
No ta.
<laughs>
Ty, a co to za dzidy? Zoba.
Nie, ja bez was to dopiero.
To są jakieś dzidy. Tu jest głowa tego.
No nie wiem właśnie.
Szkoda chłopaka.
Ej, na tamtej mapie też to było.
No właśnie, kurczę, tu dużo tych pracowników jest.
Dobra, wchodzę. Jak nie będzie mnie przez 5 sekund, to znaczy, że nie żyję.
Gościu, ja wchodzę też. Jak mnie nie będzie przez 10 sekund, to znaczy, że umarłem.
O, itemy. No. Dobra, no to wchodź pierwszy.
Uwaga! Spierdalaj stąd.
A co to było?
Tam była ta żaba, kurczę. Ty, jak ja się wystraszyłem jej w ogóle. Dobra, leć bez Micha, leć bez Micha, leć bez Micha. Żartuję, żartuję, żartuję. Ale głupek. Michu!
Ej, wzięło mnie!
Michu!
Nie, wzięło mnie! Nie, nie wzięło mnie.
Co? Nie, no ej, no. Tak się nie robi. Ale łatwo, ale łatwo. Lez, lez, lez.
Missing.
Oj, co to?
Marionetka.
Jaka marionetka?
Co?
Jaka marionetka, Michu? Michu?
Michu wyszedł.
Jest, o Jezu Chryste, Panie! I'm blind, I'm deaf, I wanna be a ref! Ty odkładasz coś?
Ta, no.
Czy ja recharge'a zrobię?
Ej, co się dzieje? Co się dzieje? A, bo Michu zginął, dobra.
Ej, ale ja nie wiem, jak on tu zginął. A, może ta, laleczka, w sensie babeczka.
Nie wiem.
You know, you tinky winky little girl.
Czy bez sensu? Ciu. A nie, to jest to bydle. Chodź tu, Kasti! Kasti! No bo na tego to trzeba chyba krzyczeć, żeby on odszedł. Ja nie wiem, tak mi się wydaje.
I'm blind. I'm blind. I'm deaf.
I'm blind, I'm deaf, I wanna be a rat.
I wanna be a...
Kasti!
Dobra, dobra.
Kasti! Kasti! Dobra, dobra, spierdzielaj.
I'm blind. I'm deaf. I want...
Daj, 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 daj.
Weź jajko i kliknij lewy pod siebie, czy prawy, który to był. Kliknij jajko, weź jajko do ręki i kliknij prawy, czy tam lewy pod siebie. Pod siebie. To ja nie wiem. A.
Kurna, ej, bo rozbiło się.
No.
<laughs> No to tak mnie chyba zabiło.
A wiesz, że to ten zabija tego?
Ta, dostałem damage, no. Ale dostałem damage. <laughs> Co to? Ja cię kręcę.
<laughs> A wiesz, ile to kosztowało?
Ile?
110.
Ja ci.
Dobra, wlatujemy, <laughs> dawaj, dawaj. Nie no, nie wlatuję. Nie żartuję. Nie żartuję. Leć, leć, leć.
Dobra, lecimy.
Nie, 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 bo się zrespi. Mogliśmy na niego poczekać.
Dzięki, chłopaki. Co tu się działo? Co tu się dzieje? Dobra, jestem.
Go.
Pozdro od mojego kolegi. Pozdro, pozdro.
Pozdro. Co to za dynia?
Dobra, dawajcie, lecimy.
Co to za jakiś skitrany skrzacior?
Wow.
Żaba tu już chodzi, Michu.
Już?
Już żabę słyszałem, no.
Pod nami. Po lewo.
Dobra, czekaj. Nie. It's okay.
Gazu. Była tam, była tam, była tam.
Dobra.
Była tam, Michu, była tam.
A wiem, już ma agro ma.
Czekaj, wiesz. Tak, ma agro?
No, słyszałem. Zrobiło takie.
Bo tam jeszcze jedna rzecz była generalnie.
Nie, nie opłaca się, wiesz?
No, grubo. Idź, Michu, na main entrance'a. Słyszysz, Michu? Co to było?
Wow! Wow, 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 wow.
Co to za bydle? Co to za bydle? Co to za bydle? Oj, weszła tu! Okej, okej. Ej, nie. Uff, ale ją ograłem.